Kilku zwariowanych licealistów bawiło się aż za bardzo. Gdy tylko czyjaś noga stanęła na zjeżdżalni, wszyscy natychmiast na nią wskakiwali. Sposób, w jaki zjeżdżali, był niesamowity, ale w pewnym momencie ratownik utknął im na drodze. Dzieci popchnęły go mocno i jego też wysłały w dół. Potem jedno po drugim dzieci zaczęły wskakiwać na zjeżdżalnię, ale nie wiedziały, że za chwilę wydarzy się wielki wypadek, bo na końcu zjeżdżalni nie było materaca wodnego. Ponad 10 dzieci utknęło w środku. Pod dużym ciężarem konstrukcja zaczęła trzeszczeć i w końcu pękła. Ludzie stojący na zewnątrz zaczęli krzyczeć, gdy zobaczyli, co się dzieje. Pracownicy parku rozrywki natychmiast zadzwonili na numer alarmowy. Kiedy ratownicy przybyli na miejsce, na krawędzi pękniętej zjeżdżalni nadal wisiało kilka osób. Trzy osoby spadły na ziemię i zginęły. Strażacy szybko ustawili drabiny i rozpoczęli akcję ratunkową. Jedno dziecko było tak przerażone, że nie mogło się poruszyć. Strażak cały czas je uspokajał, aż w końcu maluch, drżąc ze strachu, wszedł na drabinę. Wkrótce większość dzieci została uratowana. Zostały tylko dwie osoby. Jeden chłopiec miał uraz pleców. Nagle podpora zjeżdżalni znów zaczęła się chwiać. Dziewczyna, która już prawie wychodziła, spadła, gdy zjeżdżalnia zmieniła kąt. Na szczęście chwyciła rurę i zawisła. Kapitan natychmiast krzyknął: „Obrócić drabinę!”, ale była tak obciążona, że nie dała się ruszyć. Sytuacja stawała się coraz bardziej dramatyczna. Wtedy jeden z młodych strażaków wykazał się ogromną odwagą. Postanowił wdrapać się na górę bez żadnej pomocy. Wszyscy patrzyli z niedowierzaniem. Wskoczył na platformę, chwycił dziewczynę za rękę i podciągnął ją do góry. Cały tłum zaczął bić mu brawo.